Dzień dobry i witajcie tego wspaniałego dnia. Dzisiaj bez długich wstępów zapraszam do wysłuchania. Coś dla fanów transhumanizmu i Jacka Dukaja. Już 23 maja o godzinie 18 w Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych w Warszawie odbędzie się wykład otwarty pod tytułem Granice człowieczeństwa wokół Dukaja i transhumanizmu. Poprowadzi go Łukasz Kucharczyk, którego możecie kojarzyć m.in. ze zbioru opowiadań Granty i Smoki. Serwis Fahrenheit donosi, że po 5 latach przerwy powraca jedna z najstarszych imprez tematycznych związanych z fantastyką. 32. Lubelskie Dni Fantastyki, bo o nich mowa, odbędą się w dniach 15 i 16 czerwca w Domu Kultury LDS w Lublinie. Jak zwykle, warto się zainteresować lokalnymi wydarzeniami. Poznaliśmy finalistów tegorocznej edycji nagrody Arthura C. Clarka. Jako że nazwiska laureatów sprawiają mi dużą trudność, żeby je na głos przeczytać, to zachęcam Was do spojrzenia w tej chwili na ekran, gdzie wszyscy są wypisani. Ze swej strony serdecznie polecam Górę pod morzem. To naprawdę świetna książka. A Wy czytaliście coś z tej listy? Ukazała się kolejna antologia zapomnianych snów. Tym razem pod hasłem Zakazane Szlaki. E-book składa się z 16 krótkich opowiadań, w tym opowiadania Grahama Mastertona, i jest dostępny na zasadach charityware, co oznacza, że można go pobrać całkowicie za darmo w formacie EPUB Mobi PDF, ale wydawcy proszą, żeby zajrzeć przy okazji na stronę bezpiecznego cashbacka i wesprzeć tę fundację darowizną. Szczytny cel polecam Waszej uwadze. Linki macie w opisie. Polecajki. Dotarło do mnie, że chcąc być częścią społeczności fantastycznej, powinienem dbać również o jej rozwój. Dlatego postanowiłem, że co jakiś czas będzie pojawiał się w odcinkach segment o tytule Polecajki, w którym będę zwracał Waszą uwagę na fanowskie inicjatywy i projekty. Oczywiście nie ma takiej opcji, żebym wszystkie je znalazł i wszystkie zobaczył. Dlatego liczę też trochę na Waszą pomoc. To jest podsyłanie godnych uwagi rzeczy albo na maila paskud.autor@gmail.com, albo w komentarzach pod filmikami. W tym tygodniu do polecenia mam słuchowisko Wojownicy z Zamku Mgieł – Droga do Oleśmianu, do którego linkuję w opisie. Oto, co na temat słuchowiska do powiedzenia mają sami twórcy. Wojownicy z Zamku Mgieł to słuchowisko łamane na audiobook fantasy, w swojej budowie zbliżony do formatów gier łamane na słuchowisk, łamane na audiobooków z serii RPG takich jak Gothic, Skyrim czy też Wiedźmin. Liczni bohaterowie, wciągająca fabuła, niebezpieczne zadania, czarodzieje, rycerze, nekromanci, szamani, łowcy wampirów, smoki i potwory wyciągnięte z najgłębszych czeluści piekieł. To tylko zarys rodzącej się, nieszablonowej opowieści o bohaterach Królestwa Zamku Mgieł. Polecam waszej uwadze. Zwiastuny.
Zeszły tydzień upłynął w znacznej mierze pod znakiem zwiastunów drogich seriali. Zaczęło się od zwiastuna drugiego sezonu Pierścieni Władzy, który nie został dobrze przyjęty i to jest straszliwy eufemizm z mojej strony. Jego pojawienie się nie zostało jednak bez reakcji ze strony konkurencji, bo jeszcze tego samego dnia pojawił się zwiastun drugiego sezonu Rodu Smoka, który, dla odmiany, został przyjęty bardzo dobrze. I z dobrego powodu. Pierwszy sezon był naprawdę dobry, a to, co widzimy w trailerze, zdaje się wskazywać na więcej tego samego, z dodatkiem znacznej ilości smoków. Innym ciekawym trailerem, który dla odmiany wywołał mieszane reakcje, jest ten do serialu Diuna: Proroctwo, opowiadającego o początkach zakonu Bene Gesserit. Fani zwrócili uwagę, że twórcy serialu podjęli sporo starań, żeby serial wizualnie odpowiadał kinowym filmom Denisa Villeneuve'a. Jestem naprawdę ciekaw, co z tego wyjdzie. Zapowiedzi. Serwis Polter donosi, że już jesienią tego roku na platformie Amazon Prime Video pojawi się trzeci sezon serialu animowanego Vox Machina. Osobiście czekam. I to już wszystko, co mam dla Was w tym tygodniu. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o sekcji polecajek. Dajcie też znać o projektach, które zasługują na uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia. Paskud.